Witam na otwarciu placu zabaw w Międzyrzeczu. Bardzo długo czekaliśmy na ten plac. W końcu doczekaliśmy się. Mamy piękne boisko dla dzieci, mamy piękne do ćwiczenia. Różne atrakcje mamy dla dzieci, do ćwiczeń, tak, do ćwiczeń mamy. Mamy piękne tu zaplecze na grilla. Mieliśmy dzisiaj przecięcie wstęgi, jest bardzo dużo gości. Był między innymi ksiądz prałat Babuśka. Bardzo mu dziękujemy za to. Wszystkim gościom i mieszkańcom wsi Międzyrzecze zapraszamy wszystkich na plac zabaw, żeby przychodzili tutaj z dziećmi, korzystali z tego jak najwięcej.
Bardzo się cieszymy, że mamy miejsce integracyjne na wiosce, że mamy wspaniały plac zabaw oraz miejsce do ćwiczeń.
Dziękujemy panu burmistrzowi i panu przewodniczącemu Rady Miejskiej za to, że zadbali właśnie o ten nasz piękny plac zabaw.